Paweł Żuchowski, kłaniam się nisko. Kilka dni temu pokazałem Wam to. Film miał jakieś 60 tysięcy wyświetleń, byłem naprawdę zaskoczony, ale potem pomyślałem sobie, że to pokazuje, jakim ogromnym zainteresowaniem cieszy się ten gadżet nie tylko tutaj w Stanach Zjednoczonych, ale i na całym świecie. Jak mówiłem w poprzednim filmie, został zaprojektowany z myślą o dzieciach z nadpobudliwością ruchową, z ADHD czy spektrum autystycznym. Tu w USA wywołuje oczywiście sprzeczne emocje. Jedni łapią się za głowę i zastanawiają się, jak to możliwe, że cieszy się on tak wielką popularnością. Inni tymczasem chwytają za fidget spinner i kręcą. Tymczasem popularna na całym świecie zabawka wcale nie musi przynosić korzyści, jakie się jej przypisuje, czyli pomagać w radzeniu sobie ze stresem czy nadpobudliwością. Jak zauważył jeden z amerykańskich psychologów klinicznych Scott Kollins, którego cytują amerykańskie media, nie ma dowodów potwierdzających te twierdzenia. Nie ma badań na ten temat. Na pewno z zabawką nie są zachwyceni niektórzy nauczyciele. Ich zdaniem zabawka ma wręcz odwrotny skutek i wiele amerykańskich szkół zakazuje ich przynoszenia. Dodatkowo spinner wzięła pod lupę amerykańska Komisja do Spraw Bezpieczeństwa Produktów Konsumenckich po przypadkach połknięć elementów zabawki, które skończyły się wizytami w szpitalach, a nawet operacją. No, można lubić fidget spinner, ale żeby zaraz połykać. Sklepy są w każdym razie pełne gadżetów do kręcenia w palcach, występują pod różnymi nazwami i też w różnych kolorach. Ten na przykład dodatkowo świeci. Fidget spiner kosztuje od kilku do kilkunastu dolarów, ale to nie jest nowa rzecz. Spinner powstał w latach 90. Zabawkę wymyśliła Catherine Hettinger, która mieszka na Florydzie. Dziś nie ma z tego absolutnie nic. 62-letnia obecnie kobieta opatentowała wprawdzie wymyśloną przez siebie zabawkę, ale po 8 latach w 2005 roku zrezygnowała z posiadanego patentu, dlatego że nie była w stanie wnieść takiej rocznej opłaty w wysokości 400 dolarów. Dlatego dziś z wynalazku nie czerpie żadnych korzyści. Czy żałuje? Pewnie tak, bo dziś byłaby z pewnością milionerką. Kłaniam się nisko. Do usłyszenia i zobaczenia. Paweł Żuchowski.